Święty Bartolo Longo. Historia sanktuarium w Pompejach. Boska epopeja. Czyta Jan Nosal. Księga pierwsza. Starożytna Dolina Pompejańska. Pompeje antyczne i nowe. Do świątyni Królowej Różańca, tego kawałka nieba na ziemi, można dojechać koleją łączącą Neapol z Doliną Pompejańską, która wiedzie przez starożytne Pompeje. Podróż przez piękne ziemię Kampanii wzdłuż wybrzeża Błękitnego Morza trwa niewiele ponad godzinę. Po lewej stronie widać piękne Portici i Resine, starożytne Herkulanum i Oplonto, a w tle Wezuwiusz wzbija w niebo potężne kłęby dymu. Po prawej stronie drogi w oddali jest pasmo gór ciągnące się aż po zatokę Castellammare di Stabia. Sięga ono aż do zachwycających wybrzeży Sorrento i kieruje ku Punta di Minerva, aby gdzieś za horyzontem rozpłynąć się w błękicie nieba i morza. Dalej mijamy miasto Torre del Greco, które Wezuwiusz zalewał lawą aż 20 razy. I tyleż razy mieszkańcy spłoszeni gwałtowną wściekłością odwiecznego wroga powracali, by odbudować swoje domy. Następnie miniemy miasteczko handlowe Torre Annunziata i dojedziemy do starożytnych Pompejów. Chociaż myśli pobożnego pielgrzyma krążą wokół wspaniałej świątyni Matki Bożej, to jednak na głos zawiadowcy obwieszczającego Pompeje mimowolnie wyjrzy on przez okno wagonu. Pompeje. To słowo przyciąga uwagę niezliczonych badaczy i uczonych wszystkich krajów. To było najpiękniejsze spośród miast Etrurii, których stolicą była Capua, Seneca, Tacyt, Tytus, Liwiusz i Florus pisali o mieście położonym przy stokach góry ziejącej ogniem. Wysławiali jego ożywiony handel, położenie i bogate kontakty ze światem. Fale żeglownej wówczas rzeki Sarno odbijały się o jego mury i nawadniały okoliczne ogrody i pola. To urocze miasto spustoszył Wezuwiusz w roku 79 po Chrystusie. Deszcz kamieni i popiołu okrył jakby całunem jego urok, bogactwo i wielkość.
Dziś pielgrzym w miejscu dawnego miasta widzi kamieniste wzgórze, z którego archeologowie odgrzebują starożytną cywilizację. Jadąc dojrzy z oddali resztki murów, zrujnowane domy, połamane filary, kolorowe ściany, a dalej amfiteatr, miejsce krwawych igrzysk. Oczyma wyobraźni ujrzy codzienne życie w mieście, zaludni puste przestrzenie żyjącymi istotami. W swojej fantazji będzie poszukiwać śladów życia na tych pustych i wypalonych uliczkach. Gdzieś pod kamieniami, nad którymi strumień czasu przepłynął 18 wieków. Wyboiste drogi z kamieni wulkanicznych, progi domów wytarte nogami przechodniów, koleiny wyżłobione przez koła wozów, domy, skały, świątynie. Wszystko to zdaje się pozostawać okryte żałobą po minionym życiu. Studnie, posągi, pałace, pomniki, grobowce, muzea i teatry noszą na sobie ślad wielkości i potęgi Rzymu, który niegdyś rządził światem. Ale daremnie przywołujemy w duchu mieszkańców tego miejsca. Bezpowrotnie skończyła się ta pogańska cywilizacja, dla której życie ludzkie miało wartość tylko do śmierci. Resztki wspaniałych budowli leżą opustoszałe, podobne do olbrzymich kościotrupów. Nie minie 5 minut rozmyślania nad tym szczególnym miejscem, kiedy głośny gwizd zawiadowcy zapowie kolejną stację, Nowe Pompeje. Tu widok jest zgoła odmienny. Z daleka widać smukłą kopułę kościoła, której dach lśni w świetle słonecznym. Obok świątyni mieści się długi budynek, to sierociniec i obserwatorium meteorologiczno-wulkaniczne. Prosta ulica, obsadzona platanami i eukaliptusami, prowadzi do drugiej wspaniałej budowli, do przytułku dla dzieci więźniów i dalej do koszar królewskich. A na okrągłym placu stoi rzymski kamień milowy z marmuru z wyrytym napisem Via Sacra, droga święta. Tak więc przybyliśmy do Doliny Pompejańskiej. Uroczyste brzmienie dzwonów nowej świątyni dociera aż do starożytnych ruin. Te mosiężne zwiastuny Bożej miłości pozdrawiają pielgrzyma i wywołują w nim dziwne poruszenie. Na tej duchowo wyjałowionej ziemi szybko wykiełkowało nowe życie. Świątynia żywej wiary poświęcona Najświętszej Pannie stoi w pobliżu splamionego krwią amfiteatru. Obok miasta upadłego w pogańskiej rozwiązłości wzrasta i rozkwita osada zbudowana na fundamentach czystej, świętej, chrześcijańskiej moralności. To Nowe Pompeje.
Dźwięczne brzmienia dzwonów rozpraszają grobowe milczenie cmentarzyska, jakim te okolice były przez 18 stuleci. Smutek i dawna żałoba ustępują wesołym dziecięcym głosom. To sieroty różańca, które w domu Bożym śpiewają na chwałę Boga. Oto nowe życie na ruinach życia starego. Nowa sztuka obok gruzów sztuki starożytnej. Rozbijające się chrześcijaństwo nad zrujnowanym pogaństwem. Te przeciwieństwa uwidaczniają się szczególnie na progu świątyni. Tu nowożytna sztuka chrześcijańska odnosi swoje najpiękniejsze triumfy. Mistrzowska obróbka kolorowego marmuru, malowidła na sklepieniach, suficie i zewnętrznych ścianach kościoła stanowią znak firmowy włoskiej sztuki. Wszystkie środki, których użyto do upiększenia tego domu Bożego, silnie oddziałują na każdy wrażliwy umysł. Tu nowa sztuka odnosi zwycięstwo nad sztuką starożytną. Tu chrześcijaństwo triumfuje nad zwodniczą wspaniałością świata pogańskiego. I pomyśleć, że jeszcze niedawno temu nie było tu nawet śladu życia. Kto nie chciałby wiedzieć, jak to wszystko powstało, jak ożywiło się to miasto. Aby to dokładnie opisać, trzeba cofnąć się do początków tego niemal cudownego ciągu wydarzeń. Muszę podkreślić, że dzieło to jest dziełem Bożym, a Najświętsza Maryja Panna kieruje nim dla swojej chwały i wspiera je licznymi cudami. Plany opatrzności muszą się dopełnić bez względu na wolę ludzi. Nie można zaprzeczyć, że w tym dziele objawił się tajemniczy plan Bożego Miłosierdzia. Początkowo, wraz z moimi współpracownikami, nie rozumieliśmy znaków, jakie otrzymywaliśmy z nieba. Myśleliśmy, że ten plan odnosi się tylko do ubogich mieszkańców okolicy, że ma charakter lokalny. Dlatego zamierzaliśmy zbudować tylko niewielki kościółek na potrzeby miejscowej ludności. Z czasem jednak mnożyły się cudowne przejawy łask Maryi. Otrzymywaliśmy liczne pisma ze wszystkich krajów od ludzi, którzy za naszym pośrednictwem pragnęli oddać Najświętszej Pannie uwielbienie za otrzymane łaski albo prosić ją o nowe. Napływało coraz więcej pielgrzymów, wśród nich dostojnicy kościelni i państwowi. Ledwo byliśmy w stanie udźwignąć nawał obowiązków. Dzieło to rozszerzało się coraz bardziej i bardziej. W końcu rozpoznaliśmy wolę Bożą. To dzieło realizuje plan miłosierdzia nie tylko dla Doliny Pompejańskiej, ale dla całego świata.
Każde dzieło Boże musi napotykać na przeciwności. Pismo Święte uczy, że Jezus Chrystus był tym, któremu przeciwstawili się inni i że to doświadczenie dotknie także Jego uczniów. Signum cui contradicetur. Znak, któremu sprzeciwiać się będą. Wszystkie Boże dzieła noszą znamię przeciwieństwa. Największy człowiek naszych czasów, papież Leon XIII, powiedział do nas te słowa. Najpewniejszym znakiem, że dzieło wasze pochodzi od Boga, jest właśnie to, że natrafiacie na tyle przeciwności. Ale Maryja zawsze pokieruje swoim dziełem ku swojej chwale. Potwierdziło się to wielokrotnie, bo żaden triumf tego świętego miejsca nie obył się bez walki, a żadne zwycięstwo bez poprzedniego upokorzenia. Sam przeczytasz, czytelniku, jak wspaniałe pociechy następowały dopiero po wielkim utrapieniu. A we wszystkich ciężkich doświadczeniach wspierała nas Królowa Zwycięska. W dziele pompejańskim uwidacznia się potęga opatrzności, którą w naszych czasach tak bardzo się neguje. Bez regularnych dochodów, bez zaliczek, bez funduszy, bez stałego wsparcia ze strony władz wydajemy tygodniowo 8 do 10 tysięcy lirów. Codziennie żywimy ponad 300 rodzin, około 100 pracowników i robotników, 200 dzieci w przytułku, 150 sierot, 40 nauczycieli i 60 dzieci więźniów. Pod koniec tygodnia nie znajdujemy w kasie złamanego grosza, ale już tydzień później trafiają do niej potrzebne pieniądze. Powtarza się to już od wielu lat. W ten sposób wydaliśmy przeszło 5 milionów lirów. Czy można więc wątpić w istnienie Bożej opatrzności? Wydarzenia, które przedstawię w tej książce, a które sam przeżyłem i które obserwowałem własnymi oczami, przekonają wszystkich, że każdy grzesznik, nawet najbardziej upadły, może znaleźć ocalenie w różańcu. Każda dusza może zerwać pęta złego, chociażby była nimi najbardziej związana. Każdy może uchwycić się liny ratunkowej, którą Królowa Niebiańskich Róż zrzuca z nieba rozbitkom tonącym na wzburzonym morzu tego świata. Nie potrzeba bogactw, potęgi ani mądrości, aby dokonać najtrudniejszych dzieł podjętych ku chwale Bożej. Jeśli wszystko wykonujemy według otrzymanych wskazówek i z głęboką ufnością, to potrzeba tylko jeszcze jednej rzeczy – czystej intencji, która sprowadza z nieba nadprzyrodzoną moc.